Dzień dobry, witam wszystkich Państwa serdecznie na konferencji prasowej poświęconej wydarzeniu, które czeka nas wkrótce w Białogardzie, imprezie sportowej pod nazwą Gala Sportów Walki, runda pierwsza w Białogardzie. Wraz ze mną są przyszli uczestnicy tej gali. Po mojej lewej stronie Tomasz Szczerek, rodowity białogardzianin, obecnie reprezentujący barwy Szczerek Team Fight Kołobrzeg, i Artur Piotrowski, również rodowity białogardzianin, który wystąpi na gali sportu walki w Białogardzie, reprezentujący barwy klubu Ronin Gold Team Koszalin. Obydwaj panowie zmierzą się w formule M M A, oczywiście nie ze sobą, ale z innymi przeciwnikami. Ale może najpierw tytułem wstępu chciałem troszeczkę powiedzieć o, o imprezie, która nas czeka ogólnie. dwunastego listopada, tak jak już mówiłem, o godzinie dziewiętnastej w hali sportowej, sportowo-widowiskowej Liceum Ogólnokształcącego w Białogardzie. Niecodzienna impreza jak na Białogard, Gala Sportów Walki. Przede wszystkim jakie walki nas czekają? Przede wszystkim będą to walki w formule M M A, będzie również jedna walka w formule grapplingu. Pewne rzeczy jeszcze związane z tymi walkami jeszcze dogrywamy, czekamy na to, czy będzie boks, czy po prostu będzie więcej walk w innych formułach. W walce wieczoru, tak jak już mówiłem, białogardzianin, obecnie mieszkający w Kołobrzegu, Tomasz, Tomasz Szczerek zmierzy się z przeciwnikiem z Wejherowa, z Kamilem Ostaszewskim z klubu Free Fight Wejherowo. Młody zawodnik, dopiero również tyle, tak jak Tomek, podobnie stoczona jedna walka w tej formule M M A, dwadzieścia dwa lata ten zawodnik, także on spotka się z Tomkiem w walce wieczoru. Przeciwko Arturowi Piotrowskiemu na ringu stanie zawodnik rodem z Czeczenii, reprezentujący barwy klubu T N T Kobyłka, to jest pod Warszawą taka miejscowość, dosyć prężnie działający klub. Zna, nazywa się ten człowiek Mohamed Tulszajew, także dosyć e, ciekawie zapowiada się również ta walka. Oprócz tego e, na ringu zobaczymy trzeciego w rankingu e, portalu internetowego M M A Rock Piotra Halmana, bardzo dobry zawodnik z klubu Mity Bulls Gdynia. Jeszcze jego przeciwnika poznamy wkrótce. Również ciekawa walka zapowiada się w formie grapplingu, w formule grapplingu pomiędzy zawodnikiem z Białogardu Jakubem Maszczakiem. Będzie przeciwnik na pewno z Koszalina, też bardzo dobry. Z takich ciekawych zawodników, którzy również zaprezentują się na naszej gali, warto jeszcze wymienić i wspomnieć o Dawidzie Żywicy. To jest w tej chwili w wadze piórkowej, czyli do sześćdziesięciu sześciu kilogramów, również trzeci zawodnik w rankingu M M A Rock, czyli w rankingu polskiego M M A. Bardzo dobry zawodnik z klubu Berserkers Team Szczecin. To jest wychowanek między innymi innego białogardzianina Daniela Tąsty. Oprócz samych walk bokserskich, wiele innych atrakcji, występy artystyczne, pokazy sztuk walki. To wszystko czeka na Państwa dwunastego listopada w hali sportowej Liceum Ogólnokształcącego w Białogardzie. Ja myślę, że to tyle tytułem wstępu. Poprosimy ewentualnie o, o jakieś pytania.
A kto jeszcze, kto jeszcze oprócz tych osób e, będzie walczyć?
Kto jeszcze? Oskar Sommerfeld, Ronin Gold Team Koszalin w kategorii osiemdziesiąt cztery kilogramy zmierzy się prawdopodobnie z Adamem Muszyńskim z Akademii Sarmatii Gdańsk. Z tym, że tu jest jeszcze taka kwestia otwarta na tą kategorię osiemdziesiąt cztery kilogramy, bo dosłownie w dniu dzisiejszym pojawiła się taka propozycja, aby w tej kategorii zrobić taki mały turniej w formule M M A i rozważamy też tą propozycję. Wtedy czterech zawodników zmierzyłoby się ze sobą w takim małym turnieju i wyłoniłoby między sobą zwycięzcę, także szukamy jeszcze zawodników, zobaczymy.
Mhm. A to kiedy będzie tak mniej więcej wiadomo, kto już będzie walczył, kogo można się tam spodziewać?
No w tym tygodniu zamkniemy ostatecznie listę zawodników, ale jak wiecie, to jest M M A, to w trakcie treningów zdarzają się różne rzeczy i tu, tu tak naprawdę do końca będziemy czekali na to, yy, aż, aż ustalimy ten ostateczny taki fight, fight card. Także no przede wszystkim to wszystko zależy od przygotowań. Na dzień dzisiejszy mam, mamy ja-, jakieś wyobrażenie o tych walkach, które będą, będą. Mówię, dwie, yy, jakby te cztery główne postacie, które wystąpią w Białogardzie, to dwaj panowie, którzy są wraz ze mną, oraz Piotr Halman z Gdyni i Dawid Żywica ze Szczecina. A pozostali zawodnicy też już są jakby powoli zakontraktowani, ale czekamy ostatecznie na, na ich przygotowania i, i, i wtedy będziemy wiedzieć dokładnie, kto, kto będzie walczył.
Mhm. A jeśli chodzi właśnie o samą inicjatywę, bo to jest pierwsze wydarzenie tego typu w Białogardzie, czy, czy skąd to w ogóle się wzięło? Jak, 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 jak to był ten pomysł? Dlaczego chcecie to zrobić?
Tradycje sportu walki w Białogardzie są dosyć bogate. Jak, jak pewnie wiecie, od wielu lat prężnie działający klub zapaśniczy w Białogardzie, A K S Białogard.
Wielu, wielu mistrzów Polski, a także innych mistrzów, bo i uczestnika olimpiady mieliśmy w Białogardu. Także te sporty walki w Białogardzie już od jakiegoś czasu się przewijają i są znane. Wiele osób na tej podbudowie, właśnie na podbudowie zapasów, czego tutaj jest doskonałym przykładem Tomek, rozpoczęło inną karierę, czy jiu-jitsu, czy w innych sportach, czy, czy, te, czy te M M A, mieszane sztuki walki, które wykorzystują praktycznie różne inne dyscypliny sportów walki. I jakby na tej podstawie, na tej tradycji narodził się pomysł, żeby w Białogardzie spotkać się. Drugim takim aspektem tego, dlaczego, jakby żeby sobie odpowiedzieć pytanie na, na to, dlaczego akurat to, to też chęć promocji naszego miasta poprzez tą dziedzinę sportów walki. Myślę, że to jest dobra sprawa. Zresztą korzystają z tego wszystkie inne samorządy. To nie jest pierwsza taka gala w regionie tutaj. I w wielu nawet mniejszych miastach niż Białogard, bo czy w Świdwinie, czy w Łobzie już takie, takie imprezy podobne były. I my byśmy chcieli, żeby ta białogardzka publiczność miała też okazję zobaczenia takiej imprezy na żywo, jak to wygląda.
A jeśli chodzi właśnie o przygotowania, to na jakim etapie jesteście w tym momencie?
Czy chodzi o przygotowania organizacyjne, rozumiem, tak?
O organizację. Tak, tak, tak.
Bo na jakim etapie są chłopaki przygotowań swoich motorycznych i fizycznych, to już może oni odpowiedzą.
Mhm. <laughs> Nie, organizacyjny.
Organizacyjnie, to tak jak powiedziałem, większość walk mamy już podpisane umowy, kto, kto będzie walczył, mniej więcej się już porozumieliśmy. Wszystkie sprawy organizacyjne, to znaczy takie czysto techniczne, to oczywiście mamy już dawno załatwione, bo na etapie teraz jesteśmy promocji może gali, o tak powiedzmy, czyli dzisiaj, dzisiejszą konferencją prasową otwieramy promocję naszego przedsięwzięcia yy, i w tym tygodniu pojawią się plakaty, informacje w prasie. I zaprosiliśmy też, bardzo się cieszę, że taki szeroki odbiór jest mediów, zaprosiliśmy do patronatu medialnego yy, przedstawicieli mediów tutaj regionalnych i, i cieszę się, że, że i Białogardzka Telewizja Kablowa przyjęła patronat, Tygodnik Białogardzianin, Głos Koszaliński y, przyjął y, patronat medialny również, co jest dla nas bardzo istotne i oczywiście y, Radio Koszalin. Mamy też taki sygnał, że, że będzie patronat z Radia S K. Y, także cieszymy się, że jest ta, ta, takie duże zainteresowanie mediami, takim przedsięwzięciami.
Okej, a kto będzie prowadzić tą galę? To jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o tą galę?
Co do prowadzenia gali, to jeszcze jest, że tak powiem, to jest jeszcze taka mała nasza tajemnica, rozmawiamy i ostatecznie w ciągu najbliższego tygodnia ustalimy, kto będzie prowadził.
Aha. Aha, jeszcze jest ustalane.
Zależy nam, żeby to był ktoś z doświadczeniem, kto, kto posiada zarówno takie doświadczenie w prowadzeniu tego typu imprez, jak również, czyli w obcowaniu z publicznością, jak również zna trochę aspekty sportu walki. Także na to pytanie dzisiaj jeszcze nie odpowiem, ale będzie na pewno to osoba, która będzie potrafiła poprowadzić to w dobry sposób.
E, I teraz pytanie do, tutaj do zawodników, właśnie jeśli chodzi o walki, czy już się jakoś e, przygotowujecie do tego? E, jak się w ogóle czujecie przed walką? No wiadomo, że jeszcze trochę czasu zostało, ale jednakże to pytanie, czy, czy już są jakieś przygotowania w tym kierunku?
To do mnie, tak?
Tak. Mhm.
Znaczy ja byłem przygotowany na galę, która miała odbyć się w lipcu tego roku. Tak więc tam gala nie wypaliła, jestem, jestem w formie cały czas, trzymam tą formę. Zostało jeszcze miesiąc czasu, gdzie doszlif-, doszlifuję ją do końca, zrobię odpowiednią szybkość i będę bardzo dobrze przygotowany.
Okej. E, No i tutaj może jeszcze e, do pana e, uczestnictwo e, w tego typu gali, jak, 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 jak do tego pan podchodzi, czyli dlaczego...
No, cieszy mnie to w ogóle, że ta gala odbędzie się w Białogardzie, w moim mieście, bo już raz walczyłem na gali, ale w Koszalinie. Dużo właśnie ludzi mi chciało, żeby gala się odbyła w Białogardzie. No i cieszy mnie to, że będę walczyć przed swoją publicznością ze swojego miasta.
Mhm, rozumiem, dobra. Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania?
No z mojej strony to wszystko.
Nie ma więcej pytań. To ja chciałem podziękować za to, że Państwo przyszli na naszą konferencję prasową i jeszcze raz wszystkich kibiców zaprosić do tego, żebyśmy się spotkali dwunastego listopada w Białogardzie w hali Liceum Ogólnokształcącego. Przede wszystkim na tym, dlatego, żeby zobaczyć sport i podziwiać takich wojowników na pierwszej gali sportów walki, runda pierwsza w Białogardzie.
Gdzie można bilety kupić?
A gdzie jeszcze bilety można kupić?
A, o biletach jednak mówimy, tak?
Bilety.
<laughs> Mówimy.
<laughs> Bilety będzie można nabyć. Na, na dzień dzisiejszy mamy dwa punkty, w których będzie można nabyć bilety. Na pewno to jest oczywiście biuro Białogardzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz biuro tutaj, czy, czy może w holu i tutaj w recepcji Centrum Kultury i Spotkań Europejskich. To na pewno, chociaż myślę, że jeszcze porozumiemy się w kilku innych miejscach, a na pewno będzie można też za pośrednictwem przelewu, czy z innego miasta też zapłacić przele-, przelewem i, i, i te bilety na pewno też będzie można sobie zarezerwować.
A jeśli chodzi o cenę tych biletów?
Cena. Cena biletów, w przedsprzedaży bilety będą po dwadzieścia złotych, bilety normalne po, po dwadzieścia złotych, w dniu imprezy po trzydzieści. Będzie też taka ograniczona ilość biletów V I P. Te bilety będą w, w cenie czterdzieści złotych w przedsprzedaży, pięćdziesiąt złotych w dniu imprezy. Staraliśmy się, żeby ceny nie były wygórowane, żeby, żeby dla wszystkich, i czy w Białogardzie, i tu w okolicy, w regionie koszalińskim, żeby każdego kibica było stać na to, żeby przyjechać na naszą galę i zobaczyć chłopaków walczyć.
A to będą godziny wieczorne, popołudniowe?
Oczywiście wieczorne, dziewiętnasta godzina rozpoczynamy galę.
A.
Jeszcze raz dziękuję.